No widziałeś, co ja zrobiłem przedtem? Koleś mi tu wyszedł.
Nie wiem, powiedz jeszcze. No.
Koleś mi wyszedł i wyszedł naprzeciw, a ja mu weszłem w obie centralnie w róg. I sobie myślę, kurwa, co on będzie myślał? Pierniczył.
No kurwa, komentator. Kurwa, kondycję dobrą mieć to jest.
Tamten już skończył. Nie w tą stronę.
Mówię, nie byłeś wtedy, to w niedzielę, bo jak byłem z tym Wilkiem i bokserem, nie?
No.
Najpierw Rafał z nim był dwie rundy i kurwa z nim kondycyjnie siadł, nie? Później była dłuższa chwila przerwy, no ja z nim byłem, nie? Pierwszą rundę tego człowieku tak dojechałem. No w drugiej, nie? W drugiej, kurwa, w drugiej to było tak bardziej wyrównane. No ale kurwa, jakby nie kondycja, to też bym go kurwa, wiesz, rozwalił. No, podobno też coś trenował, kurwa, wtedy.
O, i dobrze jest, tam te dwie lata. O, kurwa.
No, cały idzie
Cicho siedź. Patrz, tamten stoi, ja ten tu tańczy. I o to chodzi.
kurwa.
Dobra. Twój pierwszy raz. Dobrze, że już mam za sobą.
Chuj zestresowany byłem.
No, chociaż pięty raz.
Widziałem, kurwa, człowieku, tak żeś się, kurwa, finał.
No, zobaczysz za pierwszym razem, to nie jest tak, że wychodzisz się napierdalasz, to nie jest to samo.
No ja wiem, nie? Wiesz, mnie to by najbardziej wkurwiało to w walcu, że zamiast ludzi nadupcać się, to mnie właśnie to czekanie, to by mnie dobijało.
Nie. Mnie wkurwia, że tak tyle ludzi się patrzy na ciebie.
To chuj, no. Jeszcze nieraz nadupcałem, kurwa, wiesz, chuj ludzi ze szkoły się lampi.
A to nie jest to samo.
Nie to samo.
Jego nutka.
To.
Ciekawe, z kim Czyż walczy.
Kurwa, fajta dużo, miałem to bolo.
Wzrostem są tacy sami.
O.
Michał to jest kurwa fighter, no.
No.
Tego chłopa to się nie
Rozjeb.
A na żywioł
Szyja mnie boli.
Naciągnął cię czy?
Nie, ja naciągałem i przy okazji, wiesz, zahaczyłem parę razy na niego.
No, no.
Ja go co chwilę na łapanie brałem.
No młody, ale
Potrzebne są rękawice, dwunastki niebieskie.
Ja
Ja pierniczę.
kurwa
I zajebał.